Jesteśmy w przepięknej posiadłości, właściwie rzut beretem od Chateau Josephine Baker. Posiadłość jest na sprzedaż w ekskluzywity leggett Nieruchomości. Tada!
Alors, qu'est-ce que tu penses?
O, c'est magnifique, hein? C'est przepięknie, prawda? To daje taką dużą motywację, żeby być w życiu bogatym. Posiadłość liczy sobie kilka domów gościnnych. Posiadłość ma 3 baseny, ogród. Właściwie jednym słowem nie pozostaje nic innego, jak zamieszkać tutaj i cieszyć się życiem takim, jakim ono jest, pełnym słońca, tak jak to robiła Josephine Baker jakieś kilkadziesiąt lat temu.
Si vous aimez les belles maisons, l'immobilier et la France, abonnez-vous à notre chaîne.